Hejka, dzisiaj nagrywam shorts, bo dzisiaj jest wtorek i to jest haul z Empika i będziemy otwierać przy okazji te rzeczy. W ogóle zobaczyłam, że YouTube dodał aktualizację miał i można teraz 180 sekund nagrywać, więc mega kocham cię za to, YouTube. Okej, ale przechodząc. Pierwszą rzeczą są takie cztery zakreślacze, cztery sztuki i będziemy je teraz otwierać. Okej, otwieram i... A, bo dzisiaj się je tak wyciąga. Pierwszy wyciągnę. One... Nie, myślałam, że się one zmazują. Ale jak zakreślacze mogą się zmazywać, matko. Dobra, wyciągnęłam. Takie kolory teraz. Pierwszy ma taki kolor, taki fioletowy. Drugi taki fioletowy, ale taki bardziej, no taki pod różowy podchodzi. Ten, nie wiem, jak go nazwać, taki ciemny fioletowy bardzo. A ten taki różowy. Ok. A więc kolejną, i za to było 5 zł. Kolejną rzeczą jest taka opaska. Jak na przykład się smaruję kremem, to żeby nie weszło. Ale ładna. To żeby mi nie weszło na ten. Krem mi nie wszedł na włos, ale ładna. Bardzo ładna, podoba mi się. Też za 5 zł. Kolejna rzecz to taki brelok do kluczy. I właśnie go odpakowywuję. Okej, on tu jest przyczepiony, jak myślałam. Ale to jest taki ze truskaweczką i mega ładny też. I ostatnią rzeczą jest taka zawieszka na drzwi z napisem nie przeszkadzać. I jeszcze mam jedną rzecz do Rossmanna, zaraz wam pokażę. Taka, z kotkiem, chociaż nie lubię kotów, no ale trudno. I mega mi się przyda, bo zawsze mi ktoś przeszkadza, jak coś robię. Okej, a rzeczą z Rossmanna jest ten pod pachę. Jak antyperspirant. Perspirant się mówiła, tak. Kulkowy, mega ładnie w ogóle pachnie. O, taki fioletowy z ziai. Dobra. Tylko oczywiście jeszcze jest suche, nie? Bo trzeba przekręcić. No i to tyle w dzisiejszym haulu. Zapraszam Was jutro na TikToka. Macie nazwę w filmiku nowym z niedzieli. No i to tyle. Papatki!